Siema, z tej strony The Cube, a to jest The Binding of Isaac. Dzisiaj sobie zagramy w challenge pod tytułem Epic Fetus. Chyba tu nie muszę za dużo mówić, bo jedyne co to e, gramy doktor doktorem Fetusem, dokładnie ep Epic Fetusem. Nie, doktorem, dobra. Plączę sobie język. E, I od razu dajemy e, dajemy sobie kartę z... Nie to, fu. Dajemy... Kurczę, no! Dajemy sobie kartę z... Zawsze zapominam, jak to się nazywa. Czekajcie, zaraz powiem. The Emperor, no, dzięki, okej. I sobie dajemy to i lecimy od razu do bossa. Jedyne itemki to od bossa są dozwolone. F trzy? Tak, dobra. Squeezy. Otóż szatana też nie idziemy, też to jednak byłoby też zbyt, zbyt O P. Speed down, damn it. Jezu, jak ja wolno się ruszam. Speed down, nie dzięki. Tears up. Tears. Ogarnij. To chyba będzie najszybszy challenge, jaki jest możliwy. The Devil, nice. Necropolis X L, czyli... Fuck! Nie to chciałem! Zawsze nie wiem, w którą stronę. Isaac versus Matka.
To chyba będzie zbyt prosty jak dla mnie challenge, no ale dobra. F trzy. Glow. Kurczę, ale to będzie zbyt szybko. I to właśnie pokazuje, że Epic Fetus może przemienić całą grę na wygraną. O, shit. Było blisko. No to lecimy dalej. No kurczę, a myślałem, że mi się uda. Bez otrzymywania obrażeń. No, zamienia się tam w aniołka czy tam coś. No to jedziemy jeszcze dalej. Nie, nawet to... Nawet byśmy nie mieli jak. Dobra, wykorzystuję moją prędkość. Lol, bo zbugowany przez sekundę było widać, że to był zwykły Isaac. Trochę głupio tego bossa zrobili. To jest po prostu ten sam, tylko że spami muszki i więcej. I więcej spami wszystkiego. Idiota, myślałem, że mi się uda bez. Dobra, to więc to bardzo szybki i krótki challenge. Uwinęliśmy się na sześć minut. Tak więc dziękuję za oglądanie z tej strony The Cube i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!